Tilly i uciekająca bambusowa tratwa. Był jasny poranek, kiedy Tilly, tygrysica i jej przyjaciele znaleźli starą bambusową tratwę przywiązaną do drzewa na brzegu rzeki. Patrzcie na to, powiedziała surykatka Mina, wskakując na nią. Mogłybyśmy się nią popływać. Słoniątko Bumble zawahało się. Jesteś pewien, że to bezpieczne? Tukan Luma zaśmiał się ze swojej grzędy. Popłyniemy tylko kawałek. Co mogłoby pójść nie tak? Odwiązali linię i weszli na pokład. Delikatny prąd niósł ich w dół rzeki i początkowo było cudownie, słońce migotało na wodzie. Ważki śmigały obok, a oni leniwie dryfowali w cieniu zwisających winorośli. To jest życie, mruknęła Tilly. Ale potem prąd zaczął nabierać prędkości. Tratwa się zakołysała. Chłopaki, powiedziała nerwowo Mina. Rzeka przed nimi zwężała się i pędziła wokół ostrych skał. Lina! Krzyknął Bumble. Musimy wrócić do brzegu! Tilly chwyciła długą gałąź i próbowała pchnąć ich w stronę brzegu, ale prąd był zbyt silny. Tratwa zakręciła się, uderzając o głaz. Luma przeleciał nad nimi, wołając: przed nami jest spokojna kałuża, jeśli uda nam się do niej dotrzeć, będziemy bezpieczni. Współpracując, Tilly i Mina, używając gałęzi, prowadziły tratwę, a Bumble oparł się o jedną stronę, aby ją ustabilizować. Cal po calu udało im się wpłynąć na spokojniejszą wodę. Tratwa zdryfowała do małej, piaszczystej zatoczki i delikatnie się zatrzymała. Wszyscy stoczyli się z niej, dysząc i śmiejąc się jednocześnie. Cóż, powiedziała Mina, to było większe przeżycie niż planowałam na dziś. Bumble pokręcił głową, ale się uśmiechnął. Następnym razem może najpierw spróbujemy płytkiego odcinka rzeki. Tilly uśmiechnęła się szeroko. Przynajmniej mieliśmy przygodę i teraz wiemy, że potrafimy współpracować w trudnych sytuacjach. Wyciągnęli tratwę na piasek, żeby nie odpłynęła, a potem usiedli na brzegu, obserwując wirującą rzekę. Woda lśniła, jakby nic się nie stało, ale nigdy nie zapomną tej szalonej przejażdżki.